Siema, z tej strony Suto i kolejny odcinek Minecraft Minas Tirith. Nadeszła wiekopomna chwila. Tutaj jeszcze nie widać, bo się wolno wczytuje, ale... O proszę bardzo, o proszę bardzo, skończyłem. Wszystkie mury zakończone, kurde. Po prostu masakra. I to nawet szybko mi poszedł. Uwziąłem się, siedziałem chyba 4 albo 5 godzin przy tym murze, ale go zrobiłem w końcu. Nawet nie robiłem schodów, nie robiłem nic, po prostu jak zrobiłem tylko ten mur, to masakra. Zajebiście to tak wygląda, że aż strach się bać po prostu. I to... No kurczę, no nie no. Super, to naprawdę teraz wygląda. Jeszcze jak zrobię ten klif, to to będzie prawdziwy Minas Tirith, kurczę. Potem jeszcze tylko te wieżyczki, ale to się zrobi. Nie, nie podnosiłem tego, nie podnosiłem, nic nie robiłem tak naprawdę, tylko mur. Siedziałem i robiłem ten mur cały czas. Ale w końcu skończyłem dziada. No. Mam nadzieję, że w tym odcinku będzie lepiej mnie słychać, lepsza jakość głosu, bo się bawiłem się trochę ustawieniami. No i powinno być teraz ładnie, ładnie. Trzeba będzie coś zrobić tutaj mur. Czekajcie, jak mieliśmy stąd tu, stąd tu, czyli teraz mieliśmy zejście na ten mur. Znaczy, że teraz będziemy robić tu. A, dobra, to się będzie robić powoli. I tak sobie do góry, do góry, do góry, aż dotąd. I potem w dół, w dół, w dół, w dół. I potem na drugą stronę. Znowu do góry, znowu w dół. A w międzyczasie zrobimy podłogę. Jak zrobimy podłogę, to następnym takim wyznacznikiem będzie ten klif i w międzyczasie wieżyczki. Tylko ten klif myślę zrobię na raz oczywiście, bo to nie będzie jakoś strasznie dużo. Wieżyczki będę stopniowo robił, chociaż mówię o tych wieżyczkach, mówię, a dalej się nie biorę, jakoś po prostu... O. Na razie jakoś nie mam chęci strasznych, żeby te wieżyczki robić. Ale kurczę, no teraz to już wygląda faktycznie jak forteca, jak prawdziwe takie, kurde, coś normalnie, nie wiem. <laughs> Nie no, super, super, po prostu strasznie dużo roboty. O, jeszcze pokażę, może suro 136 tysięcy klocków wełny. Więc na 136,5 nawet można powiedzieć. Więc naprawdę bardzo dużo. No i to tyle na dzisiaj.
Myślę, że zmiany tym razem bardzo duże w porównaniu do ostatniego odcinka. No i zapraszam do komentowania, do subskrypcji i oczywiście łapki w górę. Tak więc do usłyszenia i na razie.